No i jestem. Jak sprawdzić, co wyje nam w czasie jazdy? To już szybko Wam podpowiem. Dla Ciebie też, panna. Mamy przednie lewe koło. Kręci się tylko to koło. Tutaj mamy ciszę. Tu masz podgląd na nową końcówkę, nowy drążek. Wszystko ładnie nasmarowane. Nowe ładne osłony. Zaprasowane, zaciśnięte. Teraz wyłączymy napęd z tego przedniego lewego koła, przerzucimy się na przednie prawe i posłuchasz sobie, jak przednie prawe będzie się odzywało. Czyli tak, blokujemy na mechanizmie różnicowym przednie lewe koło, przerzucamy napęd na przednie prawe i ja już słyszę, a tobie dam telefon bliżej i na sto procent wyje przednie prawe łożysko. Tutaj też masz podgląd na końcówkę, ładnie wszystko zasmarowane, obejmy zakute, nowe osłony, ale wyje strasznie. To teraz stoi. No i tu masz ten wydech nasz, który trzeba będzie też w końcu kiedyś wziąć i zrobić. Także tak to wygląda. I teraz mamy pewne na sto procent.